Cześć, witam się z Wami. To jest kolejny vlog. Jestem teraz w Międzybrodziu i później pokażę Wam Jezioro Żywieckie. A jeszcze później pojadę na Targ Staroci, więc może uda mi się coś fajnego kupić i pokażę Wam w tym vlogu.
To się robi tak, że taki statyczny kadr. Super wygląda ta... Y...
Czy możesz powiedzieć coś o Międzybrodziu? Ale mamy piękną drogę. Czy... Zobacz, Michał, tutaj. E, czy tędy chodziłeś na przystanek do szkoły?
No tak, tędy zbiegałem na dół.
A z tyłu za nami jest e, widok na jezioro i jest to sztuczny zbiornik. W miejscu, gdzie teraz znajduje się woda, kiedyś e, mieszkali ludzie i wszystko to zostało zalane. E, no i teraz właśnie znajduje się tam jezioro. Pokażę Wam widok z tyłu. Teraz idę do góry, więc zamiast się przybliżać, to się oddalam. Tak to wygląda. A tam na samej górze o, jest Góra Żar. Dobrze mówię? Dobra, pokaż co, pokaż co kupiliśmy. Pokazuję Wam, co kupiłam. To jest talerz Sahara Jana Sylwestra Drozda, ale w pięknym miodowym kolorze. Dalej. Dalej, filiżaneczka z Mirostowic. Mamy taką jedną, więc teraz... A, super wygląda ta gaśnica tutaj. Więc będziemy mieć teraz dwie. Następnie, to już z, z przeźroczystego szkła, to są dwie miseczki Kora, zaprojektowane przez Erykę Trzewik-Drozd. I ten wzór jest odbiciem serwetki. I z tego zestawu mamy dwie, dwa rozalinowe talerzyki, ale miseczek nie mieliśmy, więc super. I na koniec też wzór Eryki Trzewik-Drozd Iglo. To jest taka maleńka patera, o, jak widać, dużo mniejsza niż moja ręka i mamy też, o, to jakaś bardzo brudna piasek jest. Mamy też z tego wzoru rozalinową taką dużą paterę, więc będzie nam pasować. No, co do cen, to za to, za te y, cztery rzeczy zapłaciłam trzydzieści złotych u jednego pana, natomiast no, za ten żółty talerz zapłaciłam czterdzieści pięć, dlatego że jest to taki kolor bardziej wyjątkowy.
No dobra, yy, rozłączam się, żeby tutaj mi nic nie spadło, bo ruszamy. Jak pewnie zauważyliście, nie jestem w Gdańsku, tylko jestem gdzieś indziej. Jestem u mamy na południu. To w ogóle to jest dla mnie takie śmieszne posługiwanie się takimi terminami północ, południe, ale one chyba są najprostsze, dla mnie przynajmniej. Chciałabym Wam pokazać, jakie książki zabrałam ze sobą na, na ten wyjazd i co czytam. dwadzieścia siedem śmierci Tobiego Obeda właśnie przeczytałam. Jest to książka wstrząsająca, opowiadająca o historii dzieci ze szkół z internatem, głównie katolickich szkół z internatem, w których były wykorzystywane rdzennych dzieci. Ten wątek pojawił się, ja pierwszy raz o nim usłyszałam w serialu Ani z Zielonego Wzgórza. Natomiast no jakby ta książka jest no, no mocna. Nie, co tu dużo mówić. Natomiast y, kolejne pozycje, które mam w planach, to Architektki. Okej, tam znalazłeś? Cześć Wam, jestem właśnie z mamą w Osieku i przyjechałyśmy zobaczyć zespół pałacowo-ogrodowo-folwarczny, a właściwie to pałac osiemnastowieczny w stylu mauretańskim jest przede mną. Nie wiem, czy uda nam się wejść do środka, bo podobno on został już przez kogoś kupiony, więc, więc nie wiem, natomiast jest samochód przed nim, więc może nam się uda. Tak oto wygląda z daleka.
Już widać, że część jest u góry wymienionych okien. Szkoda, że nigdy wcześniej nie przyjechaliśmy tutaj.
Nie udało nam się wejść do środka, bo trwa tam remont i będzie tam hotel w przyszłości, ale nie wiem, nie wiem kiedy, więc no tyle. <laughs> Teraz jestem nad stawem. Tak wygląda ładnie tutaj. Jest piękna pogoda.